Hej, z tej strony Tobiasz i jesteśmy już w Maladze. Właśnie jestem po rozmowie z zarządem, po rozmowie z piłkarzami. No i możemy rozpocząć naszą podróż. Tutaj są wiadomości od zarządu, zobaczmy. Cel w Krajowym Pucharze 1/16. No wydaje mi się, że tutaj jak najbardziej uda nam się to zrobić, czy tam tak zrobić. <laughs> Tutaj okno transferowe jest już otwarte. Okej. Potrzebny nam jest napastnik, tak jestem za tym, ponieważ mamy jedynie Santa Cruza. No i potrzebny jest następca, ale ja już mam swój, że tak powiem, swojego faworyta, którego, no, o tym za chwilę. No tutaj parę słów wstępu, scout to też później. No i cel w lidze to środek tabeli. Chociaż wydaje mi się, że to jest jak najbardziej do zrobienia, a nawet może jakieś tam wyższe miejsce, pierwsza ósemka. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No to okej, ja teraz poszukam zawodników. No i pokażę wam za chwilę moją listę życzeń. No i okej, witam po krótkiej przerwie, a czy krótkiej, no już mamy tydzień później i właśnie w tym momencie zakontraktowaliśmy Mateusza Klicha. Jestem jak najbardziej zadowolony z tego powodu. No i tutaj jeszcze walczymy o podpis Ahmeda Musy, no ale jednak nieugięci są prezesi CSKA Moskwa, no i 10 milionów będziemy musieli wydać na tego zawodnika. No i mam nadzieję, że to się spłaci. Dobrze, Ahmed Musa, który no, będzie pełnił ważną rolę w tej naszej układance. No i od jego formy będzie też wiele zależało w tym sezonie. Okej. No ale właśnie przyszedł do naszego zespołu. Podpisał czteroletni kontrakt, więc jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że dużo da zespołowi. Gdzie jesteś, Ahmed? Tutaj jest Ahmed. Udało się też wypożyczyć, no jak widzieliście, Mateusza Klicha na sezon. Więc też jest to fajna informacja. Okej, no to szczerze tutaj Amrabat. I tak chyba będzie wyglądał, tak będzie prezentował się ten zespół w przyszłym sezonie. Tak, to jest finalna wersja zespołu. Oczywiście jeśli, może jeszcze stwierdzę, że jakieś zmiany są potrzebne, ale jak na razie to właśnie wydaje mi się, że tak ten zespół powinien wyglądać. Tutaj może jeszcze Perez. Oczywiście też będzie zależało od formy każdego zawodnika, kto będzie grał, ale wydaje mi się, że tak to będzie wyglądało. No i dobra, no i szczerze to by było... Aha, jeszcze tutaj Oszoła, właśnie. Tak, tak to będzie wyglądało. No i szczerze to wydaje mi się, że jeśli chodzi o skład, to byłoby tyle.
No i teraz czekają nas mecze towarzyskie, na które niestety pojechać nie będę mógł. Jako że nie dostałem jeszcze licencji. Dostanę ją dopiero właśnie pod koniec sierpnia, na początek ligi. No i tutaj muszę oglądać niestety z trybun te spotkanie. No i tutaj od 6 minuty już prowadził Bayer Leverkusen. Jeszcze w 30 minucie Kießling chybił karnego. No ale mijała już godzina gry, a my dalej przegrywaliśmy. No ale Santa Cruz w 70 minucie, w 78 szybko odpowiedział Kießling. No i to był koniec spotkania. No asystent spisał się nie najgorzej. Był też to ciężki mecz. No i przyszedł wielki mecz, nazwijmy to wielki mecz z Bayernem Monachium. Skład ten sam, ponieważ zagrał naprawdę dobrze. No i popatrzmy, co się tam działo na boisku. Równocześnie Santa Cruz strzelił z Kurtem. Było 1-1. Według mnie to jest naprawdę świetny wynik. No i po 45 minutach remisowaliśmy z Bayernem Monachium. No i nawet udało nam się wygrywać Luis Alberto w 58 minucie, no ale znowu Müller szybko odpowiedział, ponieważ już po 3 minutach. No i tak też skończył się ten mecz. I naprawdę był to świetny mecz w wykonaniu moich zawodników. No i naprawdę jestem z nich zadowolony, nabawiony optymizmem przed sezonem. Tutaj widzimy, że jeszcze Rafa ma prośbę, aby wystąpić. No ja szczerze dam mu zagrać, młody chłopak. Niech spróbuje swoich sił. No i okej, no i możemy przejść do ostatniego spotkania towarzyskiego, a potem wszystkie mecze już będą jak najbardziej prowadzone przeze mnie. Ale muszę przyznać, że asystent spisał się naprawdę nieźle. No i tutaj ostatni mecz Rafa, właśnie ten, który chciał wejść na boisko, dostał szansę i w 11 minucie już wpisał się na listę strzelców. Później Amrabat z karnego jeszcze podwyższył wynik. No i po godzinie gry mieliśmy 2-0, naprawdę świetny wynik. Potem jeszcze Ahmed Musa, również z karnego, Perez. No i chłopaki się rozstrzelali. No i było już 4-0. No i po 90 minutach właśnie takim wynikiem skończył się ten mecz. No i naprawdę asystent spisał się świetnie, ale teraz czas na mnie. Wydaje mi się, że naprawdę drużyna, powtarzam się, ale spisała się niesamowicie i możemy ze spokojem patrzeć na to, co będzie się działo w lidze. No właśnie, liga startuje w sobotę. Właśnie mamy tą sobotę. No i w następnym odcinku wydaje mi się, że powinniśmy Zagrać pierwsze spotkanie. Będzie to mecz Athletic Bilbao oraz no te dwa spotkania. Zagramy sobie trzy spotkania w następnym odcinku. Przynajmniej taki jest plan. No i to by było tyle w tym odcinku. Dzięki. Oglądajcie no wspólnie ze mną moją historię, moją karierę. No i dzięki za oglądanie. Cześć!